Ja was witam was bardzo serdecznie, ja jestem Hezor, to jest już czwarty odcinek z Blitzów na moim kanale. Pozdrawiam mojego e, kumpla Łysego, no i widzimy się już na pierwszej arenie, cześć! E, a więc witam was tutaj na pierwszej arenie z Blitzów, jak już mówiłem na początku. E, oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, serwer mysg kropka p l, I P będzie oczywiście w opisie, mogę tutaj do wody nie skakiwać i mogę tak od razu skrzynkę zabierać, dobra. E, no i oczywiście sobie zagramy w Skywarsy. Znaczy, jakie Skywarsy? Za dużo już tych Skywarsów nagrywałem, tutaj mówię o Skywarsach. W Blitz S G, czwarty odcinek, bo już tam trzy odcinki miałem na poprzednio oczywiście, jak nagrywałem z Piotr Bej, tam chyba raz sam nagrywałem. Piękne shaderki mi się naprawdę podobają. Tu jest jakaś skrzynka, może coś tu zebra- zbierzemy. Znaczy, klata się przyda. Dobra, tylko patrzę, ile F P S-ów mam. Dobra, tu się klata oczywiście przyda, bo mam, mamy tutaj... Tu już mi ktoś bije. On tutaj nie ma żadnego mieczu. My też może mam nadzieję, że uda się go trochę sklepać może. Że niedługo dostaniemy chyba jakiś mieczek drewniany. Nie wiem, mi tak ciśnie, chyba jakąś ma aurę. Nie, nie wiem, czy aurę może umie się klepać, dobra. E, tutaj e, może w tym domku jakaś skrzynka będzie. Może będzie jakiś fajny item e, do bicia, no nie ma nic. E, Okej, tutaj szukamy jakichś kolejnych skrzynek. A właśnie, dziękuję wam, że dobiliście trzydzieści łapek z Skywarsów. Chyba w dwa czy tam trzy dni to naprawdę jest e, super wyczyn. E, tutaj jest jakaś skrzynka, nie wiem, czy da radę ją otworzyć. Raczej nie. Dobra, i też dziękuję wam, że mam, że wbiliście mi sto siedemdziesiąt sześć subów. Jak nagrywałem Skywarsy, to miałem chyba sto siedemdziesiąt dwa, czy tam ileś. No naprawdę fajnie, że tak szybko dobiliście mi te trochę subów. No i właśnie nagrywałem party, ale odcinek nie wyszedł jeden. Taki trochę słaby, taki przymulony, a drugi jak nagrywałem, to te coś mi neta crashowało. Tak neta mi tak ścinało mi. Raz mi tak zresetowało jakby internet czy coś. Więc pomyślałem, że nie będę part nagrywał. Nagrałem sobie Blitzy, możecie napisać w komentarzach, jaki kolejny mini gra, czy, czy party mają być znowu, a czy, czy mają być party, pierwszy odcinek z party, czy kolejny, nie wiem, z Blitzu, albo coś napiszcie. Co tam postaram się nagrać, już ktoś jakąś skrzynkę zabrał. Tutaj jest sześćdziesiąt metrów gościu. My mamy tutaj dobicie oczywiście siekierę, więc na, mam nadzieję, że uda się go sklepać. Tutaj jeszcze zostało... O, tutaj już gościu blisko jest. Tutaj na kom-, dobrze, że kompas jest, bo tak widzimy oczywiście, gdzie on jest. On jest tutaj gdzieś za nami? On jest chyba na drzewie, jak się nie mylę. Albo tutaj gdzieś do góry, no nie wiem, nie wiem. Oczywiście mam tutaj... A tu jest ziomek. On chyba nam... Nie, nie robię sobie, sorry ziomek. Nie robię sojuszu. Może... Nie, nie uda się może. Chyba może uda? Może jakąś strefę zawału? U, udało się pięknie. Jestem słaby na... Mm, oczywiście w Skywarsy. Nie Skywarsy, no co ja znowu mówię, nie? Za dużo już tych Skywarsów. Jestem słaby w Blitzy tak trochę. A w każdym minigierce jestem prawie słaby.
W tej dwadzieścia sześć tysięcy monet, bo jak kiedyś jeszcze nie nagrywałem tak trochę, może tam te, te początki mojego kanału, jakby to tam sobie monety grałem, jak jeszcze nawet nie nagrywałem, to mam te monety. To są zwykłe S G, bez żadnych tam klas. Mogę kolejny odcinek nagrać z klasami, jak tam chcecie, możecie napisać oczywiście w komentarzu. Mam sobie dwadzieścia sześć tysięcy monet, nie wiem jaką w ogóle klasę mam sobie kupić, jakąś lepszą, mam chyba na piąty poziom, czy tam na czwarty yy, grubasa chyba? Nie wiem, już nie pamiętam nawet. Ale dobra, yy, ziomek jaki jest tutaj dwieście metrów, Rezi się nazywa, okej. Okay. sto sześćdziesiąt metrów, więc na, mam nadzieję, że uda tutaj nam do niego dojść. Chyba jedną arenę zagramy, zobaczymy jeszcze jaki odcinek będzie. Jak nie będzie taki za długi, to może zagramy dwie areny, jak będzie taki dosyć długi, to jedna. No, oczywiście, bo już mówiłem, że internet mam wolny i odcinki się mm, wolno naprawdę wrzucają. A jak mam długi odcinek, to już logiczne, że będą się coraz dłużej wrzucać, tak na przykład z trzy godziny, cztery, jak chcę, żebym wam to dzisiaj wrzucił. Dzisiaj to jest oczywiście mm, czwartek. Mam nadzieję, że to dzisiaj szybko zmontuję. Tak trochę szybko, tak, że fajnie ten montaż wam się trochę podobał, bo zbytnio nie umiem tak jeszcze montować w nowym programie. Mam nadzieję, że już niedługo się to zmieni i będą... Tu jest ziomek, tu jest.
Run.
Jest typek. Bijemy go, bijemy. Dobra, Razi, Razi. Okej, zabity Razi. I jeszcze pięć metrów tutaj yy, mordaca czy coś tam. Mamy dwa diamenty, by nam się przydały zrobić diamentowy miecz, ale nie mam żadnego patyka. Gość ma tutaj siekierę dobrą. Fuck. Udało się, pół serca. Dobra, sto dwadzieścia metrów jest gościu, dobrze, bo jakby był blisko, by nas od razu zabił, ale tutaj teraz na fusie to koksimy naprawdę. Jakieś y, jedzenie mamy, dobra. Też mamy mapę, jakąś mapę, nie wiem do czego ona nas służy. Jakiś crafting, crafting. Patyki mamy? Mamy cztery patyki, to dobrze, bo niech jakiś crafting znajdziemy, to oczywiście sobie zrobimy diamentowy miecz. Tutaj, o, jest crafting, pięknie, dobra, jest crafting. Diamentowy miecz, może akurat wygramy tą arenę. Naprawdę spoko. Jeszcze tutaj y, żarełko tutaj weźmiemy do ekwipunku, bo mamy mało tutaj hapsów, żeby nam się odrodziło. Mm, dobra, tutaj tak łuk przemienię. To jakiś syf wywalę, bo mi nie będzie potrzebny pewnie. Tak, żebym tutaj w niego tak nie wchodził. To muszę jeszcze patrzeć na kompas, ile tutaj, znaczy gościu jak daleko jest ode mnie, żebym tutaj jeszcze się nie zagapił i by nas zabił. Cześć, strzałę wyrzuciłem. A dobra, nie będę już podnosił, nie będę w ten syf wchodził. E, dobra. No nic się nie, chyba się nie przyda. Tak, to, to zestakuję jakby kompas, no i dobra. E, tu pyk, dobra. E, teraz musimy wyjść tutaj z, z tego domku. Ok, szukamy kolejnych typów. Możecie, znaczy jakbyście się pytali, jaki, jakie są shaderki. Są shaderki Zeus V dziesięć kropka jeden Standard. Mogę wam jakiegoś linka podesłać, albo sobie znajdziecie. Nie wiem, jak tam chcecie, już możecie napisać oczywiście w komentarzu. No i gościu tutaj dziewięćdziesiąt metrów. Trzech zabitych, pozostało trzech graczy, więc jeszcze musimy dwóch zabić, może nam się uda wygrać tą arenę, więc naprawdę będzie spoko. Pierwsza arena z Blitzów i akurat wygrana, więc naprawdę fajnie. Odcinek już ma sześć minut, więc trochę dużo, ale yy, no jedną arenę dzisiaj zagramy. No sorry, że jedna, ale wiecie, że mam internet wolny, dobra.
Już czasem będzie... Znaczy, ten gościu... No fajnie, dobra. Znaczy, fajnie, nie wiem, trzysta metrów, dobra, musimy iść szybko do zioma. A chyba nie, nie będę przedłużał i zrobię cięcie i widzimy się przy tym ziomku, jak nie zdedam tam, dobra, no widzimy się za chwilę. O, tutaj widzę zioma, tutaj szybko bijemy go, chyba nam uda nam się wygrać tą arenę, tutaj jakiś... No i wygraliśmy arenę pięknie, pierwsza arena wygrana, ale już nie będzie więcej aren, no i widzimy się już na pożegnaniu, yo! No okej, odcinek już dobiegł końca, mam nadzieję, że wam się spodobał, sorry, że jedna arena, ale wiecie, że mam internet słaby, jakbym miał, jakbym nagrał dwie areny, to by się z pięć lat wrzucał, a tak na serio by się naprawdę długo wrzucało, to jest cztery godziny, więc nie jest za fajnie. No ale już chyba w tym odcinku to było na tyle. Czekajcie na dalsze materiały i na razie, yo!